Słuchajcie, patrzcie. Normalnie jestem w mieście, a tu jakie creepy przejścia są. Zobaczcie, co tu się dzieje. No niezła akcja. Patrzcie, co się dzieje, jak wyłączę światło. Niezła jazda, co? No to nie jest centrum miasta, ale powiem wam, niezłe klimaty. Tak wchodziłem, powiem wam, niezbyt, niezbyt szybkim krokiem, mówię, jakieś lumpy tu mogą sobie zamieszkiwać tą hacjendę, ale jest dosyć gładziutko i czyściutko, ale zobaczcie, no nie ma szału, nie? Ludziska, ja to tam nie wymiękam tak szybko. Ale nie wygląda to zbyt luksusowo, te apartamenty. Ale dobrze wiedzieć, jeżeli bym się stał bezdomnym, to powiem, tutaj jest jakieś do 1000 metrów, tak jak 1000 metrów do zagospodarowania i wydaje mi się, że na razie nie ma chętnych, nie? Słuchajcie, jaki piękny zachód słońca, nie wiem, czy mnie słyszycie. No jak na Anglię to jest bardzo ładnie, słuchajcie, ludziska, mnie się podoba. Ale tak sobie myślę, jak leciałem tym przejściem, kurde, dobrze, że miałem latarkę, nie? Taką, bo jakby nie, słuchajcie, idziecie, a tam zaminowane, jakby tam ludziska nasrały ostro, to nieźle bym przeszedł przez te miny, nie? Wychodzę, a tu coś czuję do autobusu, a tutaj lekko zajechało, nie? By były dziwne takie spojrzenia, coś mi się wydaje w autobusie. A ja bym się też, czujecie, ja bym się patrzał też na innych, paliłbym durnia. Rozumiecie, o co chodzi? Dobra. No, siemaneczko, słuchajcie, już wam się chwalę, co tutaj ciekawego się udało upolować. Ale kurczę, jakiś mam dzisiaj tak dobry humor, że normalnie szok, normalnie szok. Nie wiem dlaczego, podejrzewam, że z tego względu, że oddałem po prostu te garki, powiem wam. Te garki poczyniły cud w moim życiu. No po prostu odmieniły moje życie, więc powiem wam tylko tyle. Jeżeli macie niepotrzebne te pokrywki, garki, patelnie, wyrzućcie je, a wasze życie naprawdę stanie się zdecydowanie lepsze. O poziom. Dobra, tutaj jest sałata, ale z tą sałatą to wam powiem, odbieram dzisiaj tą sałatę. Przepraszam. I tak sobie myślę, o kurczę, na kolację to bym sobie zjadł taką sałatę, słuchajcie, ale tylko wlazłem do chałupy, proszę państwa, już wam pokazuję. Normalnie dzisiaj robiłem takie spaghetti, słuchajcie, miała być sałata na kolację, przecież wlazłem. Normalnie zimne, słuchajcie, zimny, zimny ten makaron zżarłem z tą szynką. Ale jest po prostu rewelacyjny mi wyszedł.
Powiem wam, dałem serka camemberta, szyneczka. No rany, no ludzie, no co ja będę ściemniał, no. Gdzie ta sałata, a gdzie ten makaron z tym camembertem, no gdzie? Przecież to nawet nie jest w stanie się gdzieś po środku spotkać. Absolutnie, no absolutnie. Więc ja, proszę Państwa, stwierdzam fakt. Dla mnie już nie ma nadziei. Nie ma nadziei, no nie ma. Nie ma, no. I co ja pocznę? No życie jest takie, no wybrałem takie i chyba muszę się z tym pogodzić. No nie, no nie. Tu mamy, patrzcie, te. No jak to jest, szpinak mamy, szpinak taki w liściach. Teraz to jest szpinak. Pewnie kobiety i faceci w mojego rocznika, słuchajcie, to wiesz, już wiecie, tam jest ci, co prawie mieli już odejść, ale jeszcze im się udaje, tak jak to mi. To pamiętają, jaki kiedyś był szpinak. No kiedyś był taki szpinak pomielony, pomrożony, że po prostu jak się usłyszało szpinak, to człowiek już, o Jezu, znaczy człowiek, jak było się dzieckiem, nie? To już był przerażony tym szpinakiem. Matko, a dzisiaj ile jest kartofli? Łomatko jedyno. No ale wiadomo, wiecie, kartofle zawsze się przydają. Kartofle i cebula w domu muszą być. No u mnie z tą cebulą ostatnio słabo. Nie ma, nie ma, muszę niestety kupić. Jeszcze tak poluję, może po znajomych. Wiecie, ktoś może wystawić, ma za dużo. Coś bym przytulił, wiecie, bez płacenia, no bo wiadomo, ja już jestem tak nauczony nie płacić za żarcie, że to jest po prostu przegięcie, przegięcie. No kiedy ja się wyzbędę mówienia słowa po prostu? To jest jakieś upośledzenie już chyba moje. No, tutaj, a nie, i patrzcie, patrzcie, też nadużywam tego słowa. Nie wiem, czy wam przeszkadza. Jeżeli wam bardzo przeszkadza, no to wydaje mnie się, że musicie przełączyć ten kanał, bo ja się tego nie wyzbędnę, tak jak dobrego żarcia po prostu. Sałata, no lubię sałatę, nie powiem, że nie lubię, no ale jeżeli mam wybrać sałatę albo jakiś taki pyszny makaron, który zrobiłem, no to wybieram ten makaron, no absolutnie to nawet nie ma o czym mówić. No tutaj te sausage rollsy, te, słuchajcie, no wiadomo, no nie, no jeżeli miałbym wybrać to albo sałatę, wybieram sałatę. Mówiłem już wam, że to jest dla mnie nie do przyjęcia. Uuu, jakie ananasy fajne. O, ananasy takie lubię. W ogóle to trzeba dzisiaj już je zjeść, bo one już podchodzą takim, wiecie, no tym, no jak to się nazywa? Nie miodem, tylko winem, nie, takie winne się robią. Czajcie w ogóle, o co chodzi, nie? Ale żem się nagadał, ale powiem wam, jakoś coś ostatnio bardzo takie pozytywne flow mam z wami. Nie wiem, może jestem w błędzie. Weźcie mnie, poprawcie. Następne ziemniaki. No dobra, ile takie ziemniaki kosztują? 2 funciaki, czyli średnio 10 zł. I co im brakuje? Patrzcie, co im brakuje. Przecież ten ziemniak jest, no moim zdaniem, no w idealnym stanie.
Kurczę, a oni już go do wywalenia, do 7 jest, proszę Państwa. W ogóle jak ziemniaki mogą być do któregoś. Kiedyś w sklepiku, jak się chodziło 1,5 kilo, 1,5 kilo jest za dychę, no to niezła cena. Nie wiem nawet, ile w Polsce teraz ziemniaki kosztują. Nie jestem w temacie, ale chyba są tańsze, nie? Niż tutaj w Anglii. Co myślicie? No dajcie znaka. Dobra, ale dzisiaj było tych kartofli, nanosiłem się wam powiem, no ale w szczytnym celu, wszystko dla was, wszystko dla ludzi. Chyba tak mi się wydało, że mam 20 kilo dzisiaj ziemniaków, ale nie jestem pewien. Zaraz policzymy. 1,5 kilo jest jeden, więc 10 by musiało być na 15 kilo. No nie wiem, czy aż tyle będzie. 3 mamy 6, 7. Słuchajcie, 7 jest już. O rany. No może będzie. Powiem wam, może będzie. 7, 8, 9. Będzie, będzie. Spokojnie, bo tu jest jeszcze jedna torbina. A, ale tu są inne. Tam jest 9. Nie wiem, czy są jeszcze te duże. Bo tu są te takie małe, te baby. Ich nie trzeba niby myć. No, bardzo dobre. W ogóle w Anglii są dobre ziemniaki. Tak mnie się wydaje. No, nie ma tego już dużego. Chociaż może zamkniemy statek. Nie, no tam jeszcze są. Ulala. Tu było chyba 9, nie? A tu jest po kilo 750. To w dwie i będzie 1,5 kilo. Tu mamy 15 kilo. Proszę Państwa, chyba dobrze liczę, nie? Bo 750 mają te małe. A to będzie dwie, to będzie 1,5 kilo. To mamy 15 kilo, tutaj mamy 1,5, 3 kilo, 15, 17, 18,5 kilo chyba ziemniaków, słuchajcie. Natargałem dzisiaj, tak mi się wydaje, ale będą ludziska zadowolone, powiem. Powiem wszystkim, bo wszyscy się cieszą z ziemniaków, bo wiadomo, ziemniak to jest dobra rzecz, tak jak i ja w tej pakamerze tu trzymam sobie, wiecie, ale mam jeszcze dużo, więc ja to nie muszę sobie zostawić. I kurczę, w kartonie normalnie nawet są przymrozki i pochwalę się, że jednak nie przemarzają. No tam zdarzyły się jakieś, ale podejrzewam, że to jakieś takie były po prostu dziadowskie kartofle. Nie chodzi to, że przemrożone, no tylko po prostu dziady, nie? Niekiedy się zdarzają takie dziady, kartofle, proszę Państwa, no i to, czy one będą w mrozie, czy nie w mrozie, to i takie szlak trafi. Takie jest moje zdanie. Dobra, ja już muszę chyba kończyć, bo podejrzewam, że jeszcze się przytulę do tego makaronu. Nie wiem, co wy na to. Kuchenka prawie umyta, więc tam Lucynka spokojnie, spokojnie, niech cię tam twoja głowa rozczochrana nie przejmuje, ale naprawdę powiem, makaron, Boże.
Boże, powiem wam, że jest przegięcie. Ale mi się wywaliło, zaraz to ogarnę. To jest przegięcie, że ja nie jestem w stanie tej sałaty zjeść. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam... No... Normalnie nie mam na to odpowiedzi. Patrzcie, jakby to dobrze pasowało. Taki ananas, sałata do tego, trochę cytryną może skropić. No i można zjeść, nie? I tak się powinno na kolację zjeść. Albo tutaj ta sałatka, o, ta jest fajna, z burakami. Tarte buraki, zarąbiście, powiem wam. Świetne w ogóle połączenie jest buraków do sałaty. Rewelacyjne. I taki jeszcze właśnie winny taki troszeczkę ten sos do tego zrobić. Rewelacja. Kiedyś wam, słuchajcie, nauczę. A teraz? A teraz dzięki wam za oglądanie. No i sorry w ogóle za ten makaron, ale no to jest ponade mną, ponade mną. Niektóre rzeczy są nie do skontrolowania. No i nie da się, nie da się. I dzięki, że jesteście ze mną w ogóle. Super komentarze. Wydaje mi się, że jest dużo więcej osób w komentarzach. No i wiadomo, łapy w górę i komentarze. No i lecimy dalej, nie? Możliwe, że ten kanał się, słuchajcie, rozbuja, nie wiem, albo na YouTubie, albo na intensywnej terapii. To się jeszcze okaże. Trzymajcie się. Makaron bomba. Nawet się nie pytajcie, co tutaj się wydarzyło, ale pocieszę was, albo siebie, że jutro idę z samiusieńkiego rana na siłownię. Halo!